13 września obchodzimy trzecią rocznicę poświęcenia sztandaru i nadanie naszej szkole imienia 11. Karpackiej Dywizji Piechoty. Naszą prezentację rozpoczniemy od odśpiewania hymnu szkoły.
Nie ma munduru, panie generale, żyję dziś wolny w blasku twojej chwały. Tu są bociany, jarzębie, korale, generale Ketling, stań dziś do odprawy. My Polacy wolni, tobie dziękujemy za odwagę, męstwo i przelaną krew. Jeśli będzie trzeba, śladem twym pójdziemy, bo ojczyzna nasza to i dąb i krzew. Gdy w żywiecką ziemię obległ wrogów śpiew, wówczas Karpatczycy swą przelali krew. Za odwagę życia dziękujemy wam, spoczywajcie w ciszy, brońcie niebios bram. My Polacy wolni, tobie dziękujemy za odwagę, męstwo i przelaną krew. Jeśli będzie trzeba, śladem twym pójdziemy, bo ojczyzna nasza to i dąb i krzew. Dziś śpiewają ptaki zamiast huku armat, a my wspominamy żołnierzy od Karpat. Poznajemy życie i zwiedzamy świat. Jesteście nam wzorem od najmłodszych lat. My Polacy wolni, tobie dziękujemy za odwagę, męstwo i przelaną krew. Jeśli będzie trzeba, śladem twym pójdziemy, bo ojczyzna nasza to i dąb i krzew.
Wrzesień kojarzy się wszystkim z zakończeniem wakacji, rozpoczęciem roku szkolnego, cudownym babim latem. Nie zawsze jednak tak było. Nie możemy zapomnieć, co wydarzyło się 1 września 1939 roku. Był taki wrzesień.
Halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Rozpoczęła się trwająca 36 dni wojna obronna Polski. Rozpoczęła się zarazem II wojna światowa.
Ojczyzna wzywa nas do boju. To naprzód, naprzód, naprzód! Bóg nam każe iść, by jutro zakwitł dzień pokoju. Twardy nam ugór deptać dziś. Wielki wiatr nam sztandar już rozwinął. Prowadź, dowódco, na zwycięstwa szlak, bo w gorących lufach karabinów czeka pocisk na twój znak.
Gdy pożar wojny krwią trza zgasić, to cóż, gdy komu nawet przyjdzie lec. Ziemskie imperium z kroków naszych, imperium Boga z naszych serc. Jeszcze matki twarz nie obeschła od łez, świeżych ran nie zasklepił jeszcze czas. Trzeba iść, by męce położyć już kres. Naprzód marsz, naprzód marsz, naprzód marsz.
Nie noszą lampasów, lecz szary strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Działania wojenne toczyły się również na ziemi krzywieckiej, gdzie walczyła 11. Karpacka Dywizja Piechoty. Dywizję utworzono we wrześniu 1919 roku w oparciu o drugą Dywizję Strzelców Polskich z armii generała Józefa Hallera. Żołnierze dywizji brali udział w słynnej Bitwie Warszawskiej w sierpniu 1920 roku oraz pościgu i rozgromieniu Armii Czerwonej nad Niemnem. Sztab dywizji i oddziały stacjonowały w Stanisławowie, Stryju i Kołomyi. W lutym 1937 roku dywizja przyjęła nazwę 11. Karpacka Dywizja Piechoty, a żołnierze otrzymali prawo noszenia odznaki Krzyża Huculskiego na tle liści dębowych z gałązką limby. Żołnierzy wyróżniały też charakterystyczne elementy umundurowania: peleryny oraz pióra cietrzewia z białym puchem przypinane do rogatywek i kapelusz ze spinkami z emblematem dywizji. 13 września 1939 roku dywizją dowodził pułkownik Bronisław Prugar-Ketling. Wtedy to dywizja stoczyła bitwę obronną na ziemi krzywieckiej z niemieckimi 7. Dywizją Bawarską i 2. Dywizją Górską.
Dziś idę walczyć, mamo. Może nie wrócę już więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle, tyle tysięcy poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana. Nie płacz, nie trzeba, ciesz się jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane. Serce mi dziś tak cudnie gra. To jest tak dobrze mieć syna w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem stanąć i prać bez lęku. Za kraj, za honor nasz. Dziś idę walczyć, mamo.
Rozkwitały pąki Białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już, wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja, idącemu w bój, białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął.
Na miejscowym cmentarzu znajduje się zbiorowa mogiła 23 żołnierzy, którzy oddali życie za ojczyznę. O ich trudzie i poświęceniu będziemy zawsze pamiętać. Jest jeden czas miłości, jest jeden czas wiary. Dla tych, którzy odeszli i dla tych, co zostają. Wszystko staje się jednym, żywe i umarłe. Wszystko splata się w jedną, narodową pamięć. Pamięć o tamtych wydarzeniach stała się częścią naszej szkolnej tradycji. Uczniowie przez cały rok opiekują się grobowcem poległych żołnierzy, dbają o jego czystość i wystrój. Modlą się i zapalają znicze w czasie świąt patriotycznych. Co roku 13 września w budynku szkoły odbywa się uroczysta akademia przypominająca tamte tragiczne wydarzenia. Prezentację przygotowali
Mateusz Rogosz,
Adrian Wróbel,
Aleksandra Śliwiak.
pod opieką pani Marty Bucik, pani Joanny Kapuśniak, pani Bożeny Maryńczak. Pieśni wykonywał chór pod batutą pana Piotra Szelążka. Narrację prowadził Rafał Król z klasy siódmej. W prezentacji wykorzystano zdjęcia i muzykę ze źródeł. Dziękujemy za uwagę.